Niestety dzisiaj nie mam wam nic śmiesznego do pokazania, więc stwierdziłam, że wystarczy moja twarz. <laughs> Cześć! Z tej strony Ivy! Witam się z wami w kolejnym odcinku. Tak, w tym tygodniu zdecydowanie nie próżnuję, jest to już drugi odcinek, tak więc jeśli nie widzieliście tego wcześniejszego, polecam nadrobić. A to, z czym dzisiaj do was przychodzę, to wydaje się dość długo wyczekiwane. Powiedziałabym nawet dłużej niż to konieczne. Trzy puszki z serii Heroes. Tak, na swoim koncie mam już japoński booster box, zatem mogę się mądrować. Pozdrawiam Byrytyky dwa cztery i przypomnieć, że jeśli chodzi o japońskie V Heroes, a to, co nam oferują tutaj w tej nazwie, to taka troszeczkę profanacja, ale okej, <laughs> pomijmy ten wątek. Oczywiście zaraz przybliżę Wam, co tam się konkretnie kryje we wnętrzu. Za tą wspaniałą gromadkę zapuszkowanych ewolucji chciałabym serdecznie podziękować sklepowi internetowemu Pokeshop kropka p l, na który Was serdecznie zapraszam. I jednocześnie przypominam, że na hasło Ivy otrzymacie aż pięć procent rabatu na cały asortyment. Myślę, że totalnie warto skorzystać, albo przynajmniej obczaić, nie? Nie? Oni się też zgadzają. No to co? Myślę, że nie ma na co czekać, dlatego przechodzimy do otwieranka. Myślę, że dzisiejsze otwieranko rozpoczniemy od najmłodszego z braci, czyli Sylveona. Jak widzicie, puszka ta jest zdecydowanie skrojona pod Sylveona, ponieważ posiada na sobie akcent niebieskiego koloru różowego, który jest wypełniony dodatkowo takimi uroczymi kropeczkami. Poza kadrem pozwoliłam sobie ściągnąć folię, żeby pokazać Wam puszkę w pełnej krasie. Swoją drogą bardzo podoba mi się to wykończenie. Te tutaj wypukłości dodaje to zdecydowanego uroku, a jeśli chodzi o samego Sylveona, to powiem Wam, że wydaje mi się, że on może być płci męskiej. To jest jeden z tych Pokemonów tutaj, nad którym można by się zastanawiać, czy jest to dobry pomysł. Następuje uroczyste zwolnienie blokady. Tak, i ku naszym oczom chyli się promka i z tyłu coś mi tam zaczyna wylatywać. A nie, okej. Jak może pamiętacie, w innych puszkach ta teksturka tutaj była wykończona takim plastrem miodu, ale mi zdecydowanie bardziej podoba się taka klasyczna, czarna. Jeszcze krótki rzut na samą promkę i powiem Wam, że nie spodziewałam się, że ona jest aż tak ładna. A jeśli chodzi o wnętrze, to tutaj muszę zdecydowanie pochwalić, <laughs> może bez uderzania. To, co zdecydowanie muszę pochwalić w tych puszkach i uważam, że to jest mega zaleta, to to, że zawierają one dwa Brilliant Starsy, tylko jednego Fusiona, no i dodatkowo Vivid Voltage. Można powiedzieć, że przekrój boosterów jest dość interesujący. Ja mega się cieszę, że zamiast dwóch czy trzech Fusionów mamy tutaj Brilliant Starsa, który jak wiecie jest póki co dalej najnowszym dodatkiem, co niedługo się już w sumie zmieni. Myślę, że fajnym pomysłem dla urozmaicenia jest otwieranie boosterów po konkretnym pudełku, żeby było widać, co z konkretnego wypadło. Więc może zacznijmy od Fusion Strike'a, który z tych trzech dodatków wydaje mi się taki najmniej interesujący. Może inaczej, niektóre karty ma naprawdę fajne do zdobycia, ale jeśli chodzi o pull rate, jest tragiczny. Swoją drogą on tutaj chyba był troszeczkę rozklejony i widzę, że mam już tutaj lekko pofałdowany kod. Tak!
<laughs> Oddaję go dla uważnego widza. Metalowa energia, Falinks, Simisage, Dancer, Arrokuda, Snubbull, Geodude, Sizzlipede, Klefki, reversem jest Shinx. Stali widzowie oczywiście już słyszą w swoich uszach, jak mówię, że jest przesłodki, przeuroczy, więc tym razem Wam to odpuszczę, dlatego, żeby przejść do ostatniego miejsca. trzy, dwa, jeden! Eelektross. No to co, może Vivid Voltage teraz? Tutaj jeśli chodzi o Vivid Voltage, to przypomnę, że polujemy na Pikachu V-Maxa, Energia Trawiasta, Sableye, Cramorant, Kakuna, Voltorb, Rockruff, Whismur, Trubbish w takim mrocznym otoczeniu, Tynamo. Patrzcie, idealnie mam okazję nadrobić nazwę tego Pokemona. Na poprzednim odcinku nie pamiętałam jego nazwy, ale nazywa się on Diancie. Tak bym przynajmniej przeczytała. Nie wiem, czy to jest to poprawne. W każdym razie, ostatnią kartą jest Talonflame. Talonflame, Talonflame. W ogóle tutaj dopracowali te ognie i wyglądają tak całkiem realistycznie, a sam ptaszek jest w takim bliskim, interesującym kadrze, który zachodzi również na ramkę, więc jest totalnie wrażenie przestrzenności. Jakby wszystkie V tak wyglądały, to byłoby cacuszko. No i kochani, najlepsze zostawiłam na koniec. Zobaczymy, czy wypadną tutaj może jakieś karty trenerów, może coś w tym stylu. Jako że ten z Charizardem zwykłam zostawiać na ostatnie, teraz biorę ten z Shayminem. Zamiast energii mamy znacznik V-Star, Cheren's Care, Beartic, Collapsidium, Shinx, Farfetch'd Psychodeliczny, Exeggcute, Grimer, Clefairy. O, bardzo fajny reverse psychodelicznego Farfetch'ta, zresztą mojego ulubionego typu. No i ostatnią kartą jest Staraptor. No jak widzicie, póki co szału aż takiego nie było, ale dobra, wpadła chociaż jedna karta V. A może tutaj coś? Jakiś trener? Może jakiś V-Star? No, kto wie. Już patrzymy. Wodna energia, Starmie, Cynthia's Ambition, Cheren's Care, Nosepass, Dedenne, Cubchoo, Shinx, Farfetch'd psychodeliczny. Będzie tutaj jakaś karta trenera? Nie, ale reversem jest Weavile. trzy, dwa, jeden. Flygon. Na usprawiedliwienie Sylveona mogę powiedzieć, że jest on najmłodszym z braci, czyli miał najmniej czasu, żeby zebrać jakieś super doświadczenia, dlatego mam nadzieję, że przynajmniej bracia z gatunku psychiczny i mrok dadzą tutaj popalić. Jako że Espeon jest jednym z moich ulubionych, jak nie ulubioną ewolucją, myślę, że teraz weźmiemy go pod lupę. Jak widzicie, puszki te po prostu różnią się kolorami, a jeśli chodzi o samo wykończenie, jest ono praktycznie identyczne. Podobnie jak z każdej strony wygląda to w ten sam sposób. Espeon, jak przystało na psychicznego Pokemona, wydaje się taki najbardziej statyczny z tych trzech braci, ale nie zmienia to tego, że naprawdę jest ładna ta karta. W tych kartach V podobają mi się szczegóły, jak na przykład to, że fajnie mu połyskują oczki i ta kulka <laughs> jego mocy. Więc rozpoczynamy od Fusiona, kodzik dla uważnego widza, Metalowa Energia Eldego, Schoolgirl, Chili, Cilan i Cress, Buneary, Clobbopus, Tynamo, Zorua, Shellder. Reversem jest Mantine. Ostatnią kartą jest Feraligatr Holo. W ogóle dzisiaj wyskakują Pokemony, który, na których nazwach mogę wręcz połamać sobie język. No to co, może teraz pora na elektryczny Vivid Voltage. Co prawda ma tutaj Celebi na okładce, ale walcząca energia, Beauty, Wyndon Stadium, Nuzleaf, Oshawott, Pineco, Clefairy, Tynamo, Milcery, <laughs> o, przesłodziutki Pampi jest reversem. Ostatnią kartą jest Ninjask. Znowu ta sama sytuacja, mamy Shaymina i mamy Charizarda, a teraz weźmy Charizarda. Zaszalejemy. Myślę, że ten Brilliant Stars może tutaj sporo namieszać, zatem sprawdźmy, co tutaj kryje się w środku. Metalowa energia, Morgrem, Friends in Galar, Probopass, Starly, Spiritomb, Purrloin, Milcery, Shinx. Reversem jest Klang. Niestety nie mamy tutaj żadnej karty z trenerem. trzy, dwa, jeden! Tornadus, który swoją postawą trochę pokazuje nam, że nie powinniśmy tutaj zbyt wiele <laughs> oczekiwać. Zatem pokaż, co tam masz w środku. Psychiczna energia, Fracture, Cafe Master, Gabite, Buizel, Hawlucha, Frow, Magmar w tej flamastrowej ilustracji, Staryu, Milcery jest reversem. Ostatnią kartą jest Raichu V. Póki co bilans wygląda tak, że oprócz karty promo, która jest oczywiście gwarantowana w każdej puszce, mamy po jednej V, ale zobaczymy, może los troszeczkę uśmiechnie się do nas tutaj przy okazji otwierania boosterów z tej puszki. Ale najpierw oczywiście weźmy ją pod lupę. Więc jeśli chodzi o Umbreona, okładka jest połączeniem takiego czerwonego i morskiego koloru, a sam Umbreon stoi do nas tak dość frontem. <laughs> To, co od razu rzuca mi się w oczy, to to, że jest naprawdę bliźniaczo wręcz zrobiona do tej z Espeonem. Swojego rodzaju są to takie bliźnięta reprezentujące noc i dzień, więc ten adekwatny jest troszeczkę bardziej mroczny. Tradycyjnie lecimy z Fusionem. Kto wie, może dzisiaj się akurat zdziwię i wypadnie jakaś fajna secret rarka. Mroczna energia, Dancer, Pangoro, Grapploct, Chansey, Galariański Zigzagoon, Mankey, Clauncher, Growlithe. Delcatty jest reversem i to takim siedzącym fajnie w cieniu. Nie wiem jak wy, ale ja z tego obrazka czuję taki totalnie letni klimat. trzy, dwa, jeden! Latios. Vivid Voltage. Energia elektryczna, Alistair, Heroes Medal. Kurczę, muszę przyznać, że te w takim bardziej wyblakłym, starym stylu mega zwracają moją uwagę i to już nie pierwszy raz zauważam. Bardzo fajny art. Voltorb, o, tutaj w podobnym stylu. Reversem jest Pincurchin, Pincurchin, Pinkarchin, jak kto woli. Ostatnią kartą w tym boosterze jest Duraludon Holo.
Wodna Energia, Friends in Galar, Probopass, Team Yell's Cheer, Hawlucha, Buizel, Gible, Trapinch, Castform. Powoli zbliżamy się do miejsca reversa lub też karty, a jednak reverse. Muk. trzy, dwa, jeden. Mewtwo. No to kochani, przechodzimy do honorowego boostera, zatem i dzisiaj, jeżeli coś z niego wypadnie, to można powiedzieć, że honorowy booster wręcz <laughs> zrobi ten odcinek. Zatem trzymajcie mocno kciuki i patrzymy, co tam jest w środku. Metalowa Energia, Klang, Torkoal, Double Turbo Energy, Exeggcute, Starly, Shroomish, Piplup, Turtwig. O, rewersem jest Chimecho. Ostatnią kartą w tym boosterze i w ogóle w tym odcinku jest Bibarel Holo. Kochani, mogę z pewną dozą śmiałości powiedzieć, że najlepszymi dropami dzisiejszego odcinka są te oto trzy promki. I wiecie co? Gdyby nie były one tak fajne, to myślę, że nie byłabym tak zadowolona, jak i tak jestem. To już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jeżeli filmik Wam się podobał, proszę pozostawcie łapkę w górę. Jeżeli tego nie robicie, a wiem, że część z Was tutaj nie subskrybuje, a mnie regularnie ogląda, wtedy zapraszam do rozważenia subskrypcji. A i co najważniejsze, mam nadzieję, że widzimy się już kolejnym razem. Cześć!